Niedawno zrobiłam zakupy na Allegro. Ciekawe, kiedy dojdą.
Wiesz co, ja też ostatnio robiłam i mi doszło już w trzy dni.
Mam nadzieję, że u mnie też tak będzie.
Właśnie, kiedy robimy ten projekt na informatykę?
Napiszę tobie na Facebooku, co i jak się zgadamy.
Okej, a ostatnio znalazłam w internecie taki świetny program, który zrobi za nas wszystko.
O, to fajnie.
To teraz ci może wyślę linka.
Windows is starting up, shutting down. Low battery. User logging off. Windows is starting up. Warning. Low battery.
O, jak szybko przyszło.
Rzeczywiście. Właśnie, ostatnio mnie ktoś zaprosił na Facebooku. Znasz go może?
Tak, to jest syn y, wuja mojego taty.
Aha, a fajny jest?
Tak, z tego co słyszałam, tak. Możesz go przyjąć.
Hej.
O, mój autobus jedzie.
Rzeczywiście, to do jutra.
Cześć, koleżanko. Cześć.
My się znamy?
Pewnie. Przed chwilą zaakceptowałaś moje zaproszenie na Facebooku. O, popatrz.
Rzeczywiście, coś mi świta.
Jestem synem wuja ojca twojej koleżanki, wiesz?
Tak, rzeczywiście, koleżanka coś o tobie mówiła.
No i pomyślałem, że może skoczymy na jakąś kawę, nie wiem.
Nie, dziękuję.
No a może jednak, to nie jest daleko.
Naprawdę, dziękuję.
No a może jednak, no.
Nie, dziękuję. To może ja już lepiej pójdę.
No a może skoczymy do mnie?
Naprawdę, dziękuję, zostaw mnie.
No nie daj się prosić.
Niech mnie pan zostawi.
No cześć!
Wyłącz się.